Didi, dzisiaj idziemy do wesołego miasteczka w końcu!
Ja nie mogę, nie mogę się doczekać, dawno tam nie byłem.
No i w końcu odwiedzimy to oceanarium, o którym ci mówiłem. Tam musi być naprawdę supoko. I wiesz co, może uda mi się wbić tam, popływać z tymi rybami, no bo w końcu jestem rekinem, co nie?
Tylko uważaj, żeby inne rekiny ciebie nie zjadły, bo trochę inaczej wyglądasz od innych.
Ej, co się niby różni? Zobacz, mam taki ekstra tutaj kieł na brzuchu i na dodatek mam mega zęby i oczy na swoim kapturze. Spokojnie, one na pewno mnie rozpoznają i pomyślą, że to ja jestem od nich.
No nie byłbym taki pewny, bo ty zapominasz, że to jest zwykła piżama i nie jesteś rekinem w 100%.
Ej, przecież jestem rekinem, Didi. Dobra, ty się nie znasz, jeszcze mnie popamiętasz. Ej, gdzie jest pani Miss Delight?
O, już przepraszam za spóźnienie, zapomniałam, że są korki. Już, już, przepraszam, jesteście gotowi?
Czekać wyjścia do tego zoo.
Tylko pamiętajcie, macie być mega grzeczni, bo jak wy nie będziecie grzeczni...
Bo każdemu wlepię taką karę, że zapamiętacie ten wyjazd do końca swojego życia.
Dobrze, pani Miss Delight, my naprawdę będziemy grzeczni, więc chodźmy tam, już się nie możemy doczekać.
No. Dobra, chłopaki, macie teraz swój czas, całe 15 minut i proszę mi stąd nie wychodzić bez mojej zgody. I bawcie się dobrze. A chwileczkę, zapomniałam, Szarki, ci przekazać informacji.
Co się stało? Ja tutaj jest tak ekstra.
No niestety zamknęli oceanarium, ale nie podali przyczyny zamknięcia, więc niestety nie możesz tam wchodzić.
Co? Zamknęli oceanarium? Nie wierzę! Ja nie mogę, a tak bardzo chciałem do niego pójść. No nie. Didi, zamknęli oceanarium! Zrób coś! Jesteś moim przyjacielem, musisz mi pomóc!
Czekaj, patrz, jakie te kury są niesamowite. Chodzą sobie, skubają sobie glizdy i srają jajami.
Ale po co tutaj są w ogóle kury? Czemu kury są w zoo? Ale Didi, no proszę cię, pomóż mi, ja chcę iść do oceanarium. Chodź, zobaczmy go z bliska.
No dobra, to chodź, chociaż pooglądamy, ale czekaj, to jest jakiś zakaz wstępu.
Akwarium, zakaz wstępu. Didi, kto to jest na tym obrazku i dlaczego jest on na obrazku i zakaz wstępu X?
Dlaczego to jest jakiś kot w oceanarium? Ej, ja bym tam wszedł, Szarki.
Poczekaj chwilę, bo tutaj jest drugie wejście do oceanarium, może ono będzie... Nie, tutaj też jest zakaz wstępu, a tu zakaz wstępu, o co tu chodzi?
Ale zobacz, zobacz, to jest zakaz wstępu i jest X na tym czymś. Nie wiem, kto to jest w ogóle, to chyba on ma zakaz wstępu.
Ej, właśnie, a co jeśli pani Miss Delight się pomyliła i to on ma zakaz wstępu? <laughs> Haha, dobra. Ej, no to chodźmy w sumie, to będzie dobre. Tylko poczekaj chwilę. Ej, tutaj jest bardzo mało w ogóle, wiesz, jakichś zwierzaków. A są tylko takie, które widziałem. No dobra, ale jest to oceanarium i wiesz co, ja tutaj wchodzę, mam to gdzieś. To ten zakaz na pewno nie obowiązuje nas. Wow, Didi, ale czaderski tu jest rekin, ty go widzisz?
No widzę, on chyba nie żyje, bo się w ogóle nie rusza.
Jak tu nie żyje? On śpi, Didi. Przecież ja też jestem rekinem I wiem przecież, kiedy chyba śpią, co nie?
No w sumie racja, ty się na tym znasz, ale zobacz, ej, tu nie ma żadnego delfina, ani... Nie, tu jest delfin na dole!
Tu są nawet dwa delfiny, ej, one chyba chcą do siebie wejść. Dobra, Didi, wytrzaśnij mi kilof, nikt się nie dowie, że tu byliśmy, co nie?
Nie wolno takich rzeczy robić, nie bez powodu są zamknięte.
Tak, ale ja chcę ich razem wpuścić, no zobacz, jakie one są słodziutkie, Didi, nie każ mi proszę patrzeć na to.
Słodziutkie to są te rybki, co są w tych akwariach.
Ej, chwila, a widzisz gdzieś tu Nemo?
Nie, nie widzę nigdzie Nemo.
Ej, no bez sensu, ja chcę Nemo! Didi, beznadziejne jest to akwarium, oceanarium, czy jak to się nazywa. Tutaj nic nie ma. Delfiny śpią, rekin śpi i na dodatek te ryby nic nie robią. Może niech zrobią jakąś sztuczkę.
No nie bez powodu to oceanarium było zamknięte przecież.
Może Didi, oni dalej coś tutaj robią i dlatego jest zamknięte, czy nie?
Może chociaż te pomieszczenie tak wygląda.
Faktycznie, tu jest jakieś dziwne pomieszczenie. Ej, i ono jest niebieskie. Co tutaj, Didi, jest? Ej, co jest? Jakiś pomarańczowy stworek. Ej, to ryba jakaś taka duża. Ej, nigdy takiej nie widziałem.
Dlaczego ta ryba ma nogi?
Didi, może po prostu, może to jest pracownik tutaj, tylko że on się nie rusza, a to w sumie dziwne. Didi, ja nie wiem, czy my powinniśmy w ogóle tu być, bo tutaj jest zakaz.
No to dlaczego tu weszliśmy? Uciekajmy stąd!
Nie, dobra, jak już tu jesteśmy, to zobaczmy to do końca. A co jeśli oni zamknęli to oceanarium, bo wprowadzają nową rybę i ona może jest teraz zła? Ej, wiesz co, ja tam chyba wchodzę, Didi.
Nie myśl o tym, nie myśl o tym, nie wchodzisz tam.
Muszę tam wejść, Didi, muszę zobaczyć tą nową rybę. Zrobię sobie z nią fotkę, a potem wstawię zdjęcie i będzie ekstra. <laughs>
No dobra, to jak chcesz, to tam wchodź, ale na swoją odpowiedzialność.
No dobra, tylko jak coś to patrz, jakby coś mi się stało, czy coś takiego. Dobra, to ja tutaj wchodzę. Ej, dobra, muszę zobaczyć, widzowie, coś z bliska, jak to wygląda. Ej, czemu on się nie chce na mnie spojrzeć? O co tutaj chodzi? W ogóle wy wiecie, kto to jest, czy nie? Ja normalnie... Wow, jaki on jest śmieszny! I w ogóle taki ucieszony. Cześć, jak się nazywasz? Czy ty w ogóle mówisz? A no tak, ryby przecież nie gadają. Co ja w ogóle sobie myślę?
Jak to nie gadają? Przecież ja rozmawiam normalnie.
Co ty mówisz? Co jest? Ej, jak się nazywasz?
Nazywam się Darwin.
Co ty tutaj robisz? Dlaczego się w ogóle nie ruszałeś?
No bo z tego ja chciałem cię sprankować tak naprawdę.
Wow, ekstra! Ej, w ogóle, co ty robisz w tym akwarium? Czemu nie wyjdziesz na wolność? Ty masz w ogóle nogi, ty jesteś kim tak swoją drogą?
No tak, ja jestem w ogóle tak człowiekiem rybą, jak widzisz, i chciałem stąd wyjść, ale stwierdziłem, że się potaplam tutaj w tej wodzie. No i mnie porwali tutaj i mnie oddzielili od mojego brata. Mojego brata wysłali gdzieś indziej.
Co? I teraz jesteś bez brata? No to mega słabo w takim razie, wiesz co? No ja tutaj przyszedłem, bo kocham oceanarium, jak widzisz, jestem rekinem. Mogę się z tobą kolegować, czasami tu wpadnę, odwiedzę cię, ale niestety twojego brata już nie odzyskam, więc no, to chyba na tyle, ja będę spadał.
Nie tak prędko! Skoro ja stąd nie mogę wydostać się i nie mam swojego brata, to ty zostaniesz moim bratem.
Co? Nie zostanę twoim bratem, daj mi spokój, ja stąd wychodzę, wiesz?
Nie wyjdziesz stąd nigdy!
Ej, co ty mi zrobiłeś? Czemu ty mnie uderzyłeś? Nigdy więcej z tobą już nie będę rozmawiać, ja stąd wychodzę. Masakra, coś ty mi zrobił.
Mój braciszek wrócił!
Co? Widzowie, on ma jakieś omamy, on myśli, że jestem jego bratem. Ja wcale nie jestem twoim bratem.
Gumball, wypuść mnie stąd, proszę!
Jaki Gumball? Ja jestem Szarki, co ty ze mną zrobiłeś? Co ty mi zrobiłeś w tej chwili? Mnie odmień!
Nie odmienię cię, no chyba, że rozwiążesz quiz o mojej rodzinie, to wtedy cię odmienię.
Ale ja nie będę rozwiązywał żadnego quizu, ja chcę w tej chwili być sobą i ty masz mi w tym pomóc. Przecież jak ja wrócę do domu, pani nauczycielka chyba nie wiem, co ze mną zrobi.
Nie wrócisz, zostajesz tu na stałe, no chyba, że zgadniesz wszystkie nazwy mojej rodziny, to wtedy wrócisz.
O nie, co ja teraz mam zrobić? Gdzie jest Didi? On pewnie ogląda ryby. Nie wytrzymam, muszę do niego iść. Co ty mi zrobiłeś?
Szarki, skończyłeś już, bo te ryby są nudne, żadna się nie rusza, chyba umarły.
Didi, ratunku, pomóż mi!
A co tu robi jakiś niebieski kot? Odejdź ode mnie, Szarki, pomóż!
To ja jestem Szarki, zobacz, wyglądam dosłownie jak ten kot. Już wiem, o co chodziło z zakazem wstępu.
Czekaj, to jak ja mam ciebie teraz odmienić? Wejdź do tej fontanny i sobie zażyć życzenie.
O, może faktycznie to zadziała. Chciałbym być sobą. No nie działa, Didi. Ta ryba mnie zmieniła. Powiedział, że zabrali mu brata i on zamienił mnie w niego. Co ja mam teraz zrobić?
Mówiłem ci, żebyś tam nie wchodził do środka.
No ale Didi, proszę cię, pomóż mi. On powiedział, że muszę rozwiązać jakiś quiz, jeżeli ja chcę stąd w ogóle wyjść, a ja wcale nie chcę.
Nie no, Szarki, musimy rozwiązać ten quiz, żeby cię uwolnić z tej klątwy. Chodź szybko!
Nie, nie wytrzymam. No dobra, w takim razie idę, Didi. Więc Didi, teraz musimy zgadnąć, kto to jest. Ej, to jest jakiś lud. Musimy, Didi, wytężyć nasze zmysły, a przede wszystkim zapytać widzów. Widzowie, czy wy znacie postacie z tych kreskówek? No bo ja nie mam pojęcia, kto to może być.
Dla mnie to jest jakiś lód w rożku.
O, to może powiemy lód w rożku, czy nie?
No dobra, to mów.
Dobra, to lód w rożku. Nie, no chyba nie. Nie, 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 nie. Didi, ja muszę się odmienić. Pamiętaj, proszę. Bo jeśli to jest... Chwila. Zapytam się widzów. Widzowie, napiszcie teraz w komentarzu, kto to jest, a ja wtedy się dowiem. Okej. Didi, widzowie piszą, że to jest jakaś Sara, ale to nie... To jak to może być Sara, skoro to jest lód?
Ale jakim cudem niby to jest Sara? Przecież to jest lód.
No właśnie, właśnie to powiedziałem, nie wiem, no ale dobra, wiesz co, trzeba zaufać widzom, bo ja chcę już nie być tym strasznym czymś, to jest chyba Gumball, on tak mówił.
Dobra, to co, sprawdzamy czy nie?
No tak, sprawdźmy to, wybieram, że to jest Sara i proszę, niech to będzie Sara, tak, Didi, to jest Sara!
Jest, udało nam się, w sumie to widzom się udało, a nie nam.
No, to prawda, dzięki widzowie, że nam pomogli. No to teraz kolejne, ej, dobra, to jest łatwe, bo to jest mój tata, znaczy to nie jest mój tata, bo ja nie jestem, no to nie, no jakby wiesz, o co mi chodzi chyba, nie? Ale w każdym bądź razie to jest tata tego Darwina i Gumballa, więc Didi, to na 100% jest Richard.
Jakim cudem niby? To on wygląda jak królik, a ty jesteś kotem.
No w sumie tak, ale no nie wiem, czemu ty się mnie pytasz o takie rzeczy, skąd mam to wiedzieć, Didi, ja już nie chcę nim być. <laughs>
No dobra, to sprawdzajmy to jak najszybciej się da.
No dobra, i tak, zgadliśmy, Didi, to jest faktycznie Richard. Dobra, czuję, że teraz będzie coraz trudniej. Zobaczmy kolejne. Ej, to wygląda w sumie jak ja, Didi, co nie?
Chyba tak, to co? To jest Gumball, tak?
No tak, tylko poczekaj chwilę. Nie no, dosłownie to wygląda jak ja, ale chwila, bo Gumball miał taką mamę, Didi, i ona była też podobna do niego, tylko muszę się zastanowić, czy to ona. Mówiłem ci, że będzie coraz trudniej.
Nie no, zaufaj mi, to na pewno jest Gumball.
No może to niby być. Nie, Didi, nie zaufam ci. Ja mówię, że to jest Nicole. Nie, no dobra, wierzę ci, to jest Gumball, na pewno. Tylko że ja jestem jakimś strasznym Gumballem. No nieważne, dobra, zobaczmy w takim razie. Tak, to jest Gumball, Didi, ty jesteś naprawdę ekstra mądry. Ej, zobacz, zobacz, Didi, teraz na 100% będzie Nicole, bo ona jest większa od Gumballa.
I to co, zaznaczamy, że tu będzie Nicole?
Tak, chyba musimy tak zaznaczyć, bo to jego mama i dobrze zgadliśmy, zobacz, ej, jesteśmy w to naprawdę dobrzy. Dobra, teraz jest kolejny charakter Didi, nie mam pojęcia, kto to może być.
Jak nie masz pojęcia, to jest Darwin!
A skąd ty niby to wiesz, przecież ty się nawet na tym nie znasz.
No bo powiedziałeś, że jest Gumball i Darwin, do tej pory jeszcze Darwina nie było.
I myślisz, że to faktycznie jest on? Przecież ty widzisz czarne zdjęcie tu tylko.
No tak, ale no, nie przypomina ci to tej ryby z akwarium?
No w sumie trochę mi przypomina, no dobra, zaufam ci, sprawdźmy w takim razie, kto to jest. Ej, miałeś rację, to jest faktycznie on, jeszcze jedno zdjęcie Didi i będę normalny, na pewno mi się uda, co nie? Ej Didi, bo to naprawdę jest straszne, zobacz, ja jestem cały obrysowany, w ogóle zerknij, co ja mam na zębach?
Nie, trochę szpinaku, sałatę i... nie wiem, co to może być.
Dobrze wiesz, że to nie jest szpinak ani sałata, to jest coś strasznego, ja chcę być już sobą, zobaczmy to ostatnie zdjęcie. Ej, banan to jest, więc pewnie nazywa się banan.
No dobra, to zaznaczmy, że to będzie banan.
Ale musimy zobaczyć, Didi, bo to przecież może być podchwytliwe. No ale ja nie mam pojęcia innego, a ja nie chcę cały czas pytać widzów o pomoc, więc zaznaczam, że to będzie banan. Tak, Didi, czy ty jesteś też tego pewny? I w ogóle, czy ty widziałeś kiedyś chodzącego banana?
Nigdy nie widziałem takiego. Pierwszy raz widzę coś takiego na tym obrazku.
No dobra, to zaznaczmy, że to jest banan! Didi, nie przychodź tu lepiej.
Banan Joe. Źle odpowiedziałeś! <laughs>
Nie śmiej się, ja nie chcę być nim do końca życia. Dobra, muszę pogadać z Darwinem, na pewno się zgodzi, żeby mnie odmienić. Przecież tylko jednego nie zgadliśmy. Ja wcale nie chcę być tym Gumballem, błagam cię.
Haha, zostałeś z nim na zawsze i co teraz zrobisz, Gumball?
No ja nie chcę, ja chcę wrócić do mojego przyjaciela, a zaraz wracamy ze szkołą do domu. Nie mogę tutaj zostać, proszę cię, odmień mnie.
No ja się tylko zastanowię, daj mi chwilę pomyśleć.
Ej, umowa to umowa, jak byłeś tu, to to będzie mam.
A nie, tylko nie to, co teraz ze mną będzie. Idę do pani Miss Delight, ona na pewno mi pomoże.
Dzieciaki, zbiórka, wracamy do szkoły!
Pani Miss Delight, proszę mi pomóc, jestem takim obrzydliwym, strasznym Gumball Joe. Nie chcę nim być, proszę.
Ale ciebie to ja w ogóle nie kojarzę, ty byłeś z nami na wycieczce? Didi, weź ty, myśl,
Znasz go?
No tak, to jestem ja, Szarki, weszliśmy do oceanarium. Wiem, że nie powinniśmy tam wchodzić, proszę mi pomóc.
Ale jak ja mam ci pomóc, dziecko? Przecież nie wiem, o co chodzi.
No wszedłem tam na dół i zostałem zamieniony w coś takiego, proszę mi pomóc.
A mówiłam, że akwarium jest zamknięte. Mówiłam, mówiłam. Teraz zostaniesz tutaj na zawsze.
Nie, tylko nie to.
Co? Mam zostać tu na zawsze, to ty, Didi, zostaniesz tu ze mną, chodź tutaj!
Nie chcę być tutaj z tobą, pani Miss Delight, proszę dać mu uwagę.